Siema, dziś pokażę wam, jak zostałem celem łowców na anarchia.gg. Żeby wygrać, musiałem wykonać trzy zadania. Znaleźć historyczne miejsce anarchii, zabić 5 graczy oraz zabić jednego łowcę. Jest to wielki finał, więc zobaczycie tutaj wiele emocji i zwrotów akcji. Zapraszam do oglądania.
Dobra, no to czas zacząć Manhunta.
Będzie bułka.
Możemy zaczynać.
Będzie bułka.
Dobra, ja sobie zacznę tradycyjnie od zmianek moich.
Dobra.
14%, 9, 7. No nie! Nie, no dobra, ja chyba muszę wydać wszystkie swoje pieniądze, żeby kurna to naprawić. Mam ogólnie tą budowlę, ale ja muszę wbić się na samą górę tej budowli. Ona jest cała już zgrifowana, ja pierdzielę. Wbijam się już w górę i mam wykonane pierwsze zadanie z trzech. Dobra, jestem na samym szczycie Jezusa, więc pierwsze zadanie mam wykonane.
I tak niehonorowe było.
Tepa. Ej, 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 ej.
No, i tak nie wygraliście tych gówno.
Steve! No nie, no to jest chyba jakiś hit.
To ja mam bliżej.
Jest, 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 jest. Mam killa pierwszego.
Ja też.
Dobra, proszę.
TPA Golfi Insta.
Jest, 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 jest. Drugi kill.
Tepnąłem.
Maciek, jest, jakich goatów tepam, jest, jak ja ich lubię.
Bo ja strengthów nie wziąłem, kurna, golfista.
Trzeci kill. Trzeci kill. 6, 6. Dobra, tepam kolejnego już ziomka. Mam dzisiaj wylew Steve'ów dzisiaj mam. Dobra, zabiłem. I mam jeszcze jednego killa mi brakuje. Co jest ty? Ja już mam wszystkie zadania wykonane.
Sorry.
Prawie. A, no właśnie, tak myślałem.
Siema.
Tak myślałem, co mnie oszukałeś, Golfista.
Siema.
Ale idealnie, żebym włączył replay moda. Zobaczymy, ile mi bombicie na sam start.
Weź się tam z nim bij, nie? On coś myśli, że on bije.
Ej, dobra. Dobra, jednak trochę bijecie. Myślałem, że trochę mniej będziecie mi bić. <laughs> A wy nie macie fajerki, to po co mi fire resistka? Ja liczyłem, że wy się tu przygotujecie, jakieś fajerki, tiruliru.
W sumie chodźmy stąd, bo to nie jest korzystny dla nas teren, golfista. Nie będziemy sobie marnować setów.
Ja mam dwa.
No wiem, ale ty jednak masz fajerkę, oszuście!
No ja mam, lasek.
Ej, on ma tu jakiegoś ucieczkę. Czekaj, gdzie to jest?
Gdzie to jest?
Dobra, trapa, on ma trapa, trapa ma. Dawaj, ucieczkę mu zabudowałem.
Debilu.
Tu miał ucieczkę, ucieczkę miał.
Niech se spieprza.
Nie, trapa ma, trapa ma.
Kurde, ale żeście to przemyśleli.
Sorry.
Ale mnie to boli. <laughs>
Dobra.
No on ma syndrom taki pewien.
Ej.
I co, ile dostałeś? Ile dostałeś z tych dripów?
Zero.
Zero, kurde.
Ale...
Proszę.
Łotera wali, łotera wali.
Kurde!
Oha! Ej, ty psychopato.
Ej, dobra, to było takie bliskie! Gdybym widział dokładnie, gdzie ty skaczesz, to byś miał, chłopie, po totemie.
To było
Nie.
Dostałeś tym, powiedz.
Aha.
Jest, dostałeś.
No dobra, chłopie, on powiedział, że my nie możemy weaknessa, chociaż on ma.
No dokładnie. Jeśli tak mam na tyle duże utrudnienie, że mam 0%.
My też mamy 0%. A powiem ci, o 5 sekund i to mija.
No tak, no.
A ja zjadłem drugiego gapa w tej grze.
Aha, no to fajnie. No to fajnie, że on jeszcze tu przyszedł. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Już mi bania pierwsza pada, co? Czekaj, czemu to tak szybko pęka? O tu jest, o tu było coś.
<laughs> Co za debil.
O, na dole stalaktyta postawię coś.
Ty mózgowiec.
<laughs>
Chodź, chodź. Na butach ma mało.
No nie!
<laughs> Ty jest taki debil. <laughs>
Zapomniałem o dźwigniach!
Kurna, weź, skacz!
Nie tam.
Kurna. Kurde! No nie wierzę w to! Ej, dobra, to było dobre.
Gdzie? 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 Boże, ten drewno.
To było bardzo dobre. O kurde, teraz jest chłopiec spocenie totalne, żeby się nie wywalić.
Tu ma trapa.
Jezu, kolejne jakieś gówno.
To ucieczka, ucieczka była.
Nie może spawnować, więc to jest chill.
Kupiłem sobie trochę czasu, bo potrzebuję jakiegoś refresha, bo mam taką stypę przez was. Nie wiem, tak mi szybko ten pierwszy set padł. Nie wiedziałem, że mi tak te szybko sety przez was będą padać. No ty jaje robisz, że ty tak szybko tu jesteś, co? Ty dobra, jak całą grę zamulaliście, tak teraz mnie zaskoczyliście. Jak wy tak tu szybko tu jesteście?
No, ora się umiesz.
No kurna, nie ma szans, że... Tylko... No mi... No ty sobie żartujesz teraz.
No wiem, on jakiś tunel znalazł.
Jest, dobra, zorałem, zorałem, zorałem. Nie wiem na ile, ale zorałem. No! Żartujesz chyba.
Debil. Kupił coś, debil.
Żartujesz!
To dobry miecz.
17%, dobra, jest git. Zostawiam tyle. Nie będę się z tymi mieczami tyle męczył, to jest żart chyba jakiś.
Masz kratkę, masz kratkę, bigo.
Teraz żeś lekko akurat przesadził. Co ty robisz?
Bigo, bigo. Macie full box. No, wykopał się.
Nie wiem, wy jesteście tacy chorzy. Ej, teraz tak mnie zaskoczyliście. Czemu tak?
Padło mu, padło mu!
Ja pierdzielę!
Kurna, blok był.
On się przestraszyłem! Że nagle zdechnę. I nie wyrobię.
Miał 2,5 serca lasek.
Jo! <laughs>
Ej, zbugował mi się trident, nie mogłem go 3 razy użyć chyba. To jest takie zesrane.
Aż tak?
Jezu, jakie to piękne było. No jak nie wiesz, przecież widzisz. Da dasz nam 1 w 1? Bo chcę z nim pokazać mu, że jestem lepszy.
Nie dawaj mu.
No dlaczego?
Ja nie mam itemów nawet, to nie jesteś lepszy. Co za gówno.
Ale stypa jest.
Ma ucieczkę 2 nazwaną, więc to może być trap 1.
No, to jest jakieś gówno. <laughs>
<laughs> Jak się boją. Słodziak.
O, patrz.
No jak ty to zauważyłeś?
Aż ślepy nie jest.
Jeszcze.
Ej, typy, typy.
Typy, typy.
Patrz na dół, na dół, na dole Maciek.
Typy.
Serio, przysięgam.
Typy.
Nie.
<laughs>
Bij go, bij go, uciekniemy. Poza tym, jak oni nas zabiją, to i tak nie ma zadania.
A, oni Maćka nie ładują.
To jest jakiś gang, chłopie, chodź stąd.
Co?
Dobra.
Dogadajmy się, synek, proszę.
Ładują.
Chodź, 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 golfista, chodź.
Ładują go na dziurę.
Chodź tu. Tutaj, co nie?
No.
Ustawiaj homa, idziemy spawna, oglądamy streama. Chodź, spawna. Padnie, padnie! Padnie. Debil. <laughs> Co on chciał tym osiągnąć? Bo ja nie rozumiem troszeczkę. Widzisz, nawet nie trzeba było się wysilać, aż mnie brzuch przestał boleć. No możliwe, że oni zora, bo oni nie mają rąk chyba.
Ja pierdzielę! Nie!
Netherite'owe typy, nie? Chciałbym przypomnieć.
Ale za dziurami.
Proszę!
Z elytrą.
Proszę!
Ja w ogóle myślałem, że to jest jakiś...
Gonią mnie!
On sobie przed odcinkiem ustalił, że on nas zabije czy coś.
Tak, faktycznie.
Dlatego zoraliśmy.
Ty, jakieś niki to są. Dobra, to ty jesteś. Ja pierdzielę. Już się przestraszyłem, że to oni.
Tepnij! Elo.
Elo. Zostaw mnie! Frędzlu.
Kurde.
Ale Benki dostał chłopie. 20.
Debil. Debil.
Serio? Może skrytuję zaraz kogoś. Ale stypa jest.
Nie mnie. Full box! Full box!
<laughs> Co wy mi robicie? Wy mnie do ściany bierzecie, debile! Nie!
Ja pierdzielę. Na szczęście to nie jest ten miecz.
Kurde, z knockback 1. No dzięki.
Spoko.
Nie!
Jest!
Wiesz, że jakbym nie spadł do wody, to bym właśnie zdechł?
No Jezu, jaka.
Ej! Co ty robisz?
Trzymaj go, trzymaj go, trzymaj!
Uspokój się! Weź się może uspokój, może weź? Coś ten tego stylu. Frędzlu.
Skąd postawiłem na stację.
A bo ja nie mam kurna knoka, no to co mogę.
Ja coś rzuciłem komuś?
Padło mu!
Wiesz, że gdybyś mi nie powiedział, to bym kurna...
Co wy tam robicie?
GG.
Dead!
Ja pierdzielę. GG.